Na początku nie było nic, ale za moich czasów się pojawiło. Oto on! Oto on! Oto on! Ale wróćmy do początków.
Szampony, odżywki, żele i spineczki włączają mi wiedzę do mej główeczki.
Natchnienie, natchnienie, natchnienie.
Dryn, dryn. Kubek.
Halo?
Wnusiu, założyłeś skarpety? A zjadłeś obiad? Uważaj tam na siebie i na przyciągi, co byś wilka nie złapał.
Babciu, jestem teraz w pracy. Znalazłem moje natchnienie.
A długo go nie było?
Trochę go nie było.
Pewnie zakurzone jest. Odkurz.
Babciu!
Ech, zostaw. Stare było dobre.
Nazywam się Lea Podsiadło. Stworzyłam pomnik na twoją cześć w latach siedemdziesiątych. Umieściłam go we Wrocławiu z okazji twoich pięćsetnych urodzin.
Teraz już wiem, co mnie tak ciągnie od tapirowania włosów. Elektryczności iskra pomoże odkryć kosmosu bezkresne morze. No tak, muszę coś odkryć. Wiedziałem, że dzięki nim staję się coraz mądrzejszy.
Wnusiu, to przez moje przetwory i skarpety taki mądry jesteś.
Ach.
Miau, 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 miau. Miau, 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 miau.
Czuję się miautastycznie, a, ko- a może kosmostycznie.
Mam natchnienie. Kocie, ty to jakiś dziwny jesteś. Coś mi w twoim wyglądzie nie pasuje. Wyglądasz jak z innej bajki.
Miau, tak mnie natura obdarzyła. Nie zajmujmy się tym. Chodźmy na wycieczkę.
Muzeum zamknięte, czas na drzemkę. Już, no, spuść.
Power on. U S B mode.
Czy ty wierzysz w to, co wszyscy mówią?
A co mówią?
Że Ziemia jest płaska.
A ty co uważasz?
Ja uważam, że Greka rzeka, czas ucieka, terra mleka, biblioteka.
Feh, Grecy. Nie lubimy Greków.
Grecy nie znają się na rzeczy. No tak, kocie, przecież to całkiem oczywiste. Gre... Y... Gala to po grecku mleko. Jesteś moim kluczem do odkrycia. Gala, bo galaktyka. Kota rota, czyli koło, a terra to ziemia. Niech na ciebie tarmoszę z radości.
Nie dotykaj, elektryzujesz!
Cóż to za zamieszanie? Znowu ktoś eksponaty w muzeum poprzestawiał? Pobudka! Znowu ktoś eksponaty poprzestawiał, a pan śpi. Proszę, bibeloty do gabloty, galaktyka do słoika.
Ale jak zmieścimy galaktykę do słoika?
Zróbmy sobie eksperyment.
Dobra. Ki. Woda.
O! Tego tutaj wcześniej nie było. Co to za czupiradło?
Hmm, to Kopernik.
Kopernik to jest toruński piernik?
Nie, to raczej ten kulturysta umysłowy, co ziemię poruszył, słońce zatrzymał i przy tym w ręce lokówkę trzyma. Mikołaj Kopernik, jak cudownie to brzmi. Mikołaj Kopernik to astronom był. Odkrycie jego całkiem fajne jest. Naucz się tych dwóch cennych słów. Mikołaj Kopernik to on!
Wnusiu, mówiłam, że ci się uda, ale zjedz pierożka.